Witam w B I from Scratch. Dziś zaprezentuję Wam metodę eksportu danych w Power B I Online. Zapraszam. W poprzednim filmie poznaliśmy tryby eksportu raportu. Dziś płynnie przechodzimy do metod eksportu danych. Dane z wizualizacji możemy wyeksportować na dwa sposoby. Dane z bieżącym układem oraz podsumowane dane. Eksport danych z bieżącym układem możemy wykonać dla wizualizacji typu macierz, znana użytkownikom Excela jako tabela przestawna, i dla tabeli. Ta forma eksportu ma za zadanie wyeksportowanie maksymalnie stu pięćdziesięciu tysięcy wierszy z zachowaniem formatowania z Power B I Online. W ramach metody podsumowane dane wyeksportujemy dane do pliku C S V z domyślnym separatorem w formie przecinka. Limit danych to maksymalnie trzydzieści tysięcy wierszy. Do sformatowanych danych jako tabela w statycznym arkuszu Excel z limitem danych sto pięćdziesiąt tysięcy wierszy. Nowością zaś w tej metodzie jest eksport danych do połączonego na żywo arkusza Excel z formatowaną tabelą. Tak więc prezentują się metody eksportu danych z wykresów teorii. Zapraszam zatem do dalszej części filmu, gdzie zostanie to zaprezentowane w sposób praktyczny. W pierwszej kolejności wyeksportujemy dane z macierzy z dwoma poziomami agregacji. Klikamy zatem przycisk wielokropek znajdujący się na ostatniej pozycji dynamicznego nagłówka z ikonami macierzy, a następnie wybieramy eksportuj dane oraz dane z bieżącym układem. W Excelu otrzymujemy dane sformatowane jak macierz Power B I, które nie są w żaden sposób powiązane z zestawem danych. Eksportowany układ danych możemy dodatkowo sformatować w Excelu, a także kontynuować analizę z wykorzystaniem formuł w narzędziu. W ramach kolejnego przykładu wyeksportujemy macierz, której poziomy agregacji są oparte o parametry pola. Jeśli nie wiesz, czym są parametry pola i jak je tworzyć, przejdź do filmu, którego link wyświetla się teraz na ekranie. Jak widać, w przypadku również tej macierzy eksport danych się powiódł z zachowaniem formatowania źródłowego i także jesteśmy w stanie dostosować jej układ w Excelu. Dodatkowo poniżej wierszu z danymi widzimy wypisane zastosowane filtry, czyli kontekst eksportowanych danych. Kolejno eksportujemy dane z wykorzystaniem metody podsumowane dane do pliku C S V. Kolumny danych z wykorzystaniem tej metody rozdzielane są separatorem w formie przecinka. Otrzymujemy maksymalnie trzydzieści tysięcy rekordów danych. Tabela płaska. W tym podejściu możemy również przekazać dane do arkusza Excel w formie sformatowanej tabeli płaskiej. Ta opcja jest zarówno możliwa dla wizualizacji typu tabela, jak i dla wykresów i innych kontrolek. Wyeksportowane dane nie posiadają połączenia z zestawem danych i pochodzą stricte z kontekstu danej wizualizacji. W ten sposób otrzymujemy sto pięćdziesiąt tysięcy wierszy rekordów danych.
Ostatnią metodą eksportu danych jest eksport podsumowanych danych w formie połączonego na żywo arkusza Excel z zestawem danych Power B I. Po eksporcie musimy wyrazić zgodę na połączenie na żywo z wykorzystaniem bieżących uprawnień. Aby udowodnić, że arkusz z koloszytu jest połączony na żywo z Power B I, wykonam następujący test. Przechodzę do aplikacji Power B I Desktop, a następnie do dodatku edytor zapytań Power Query. Kolejno dodaję rekord do tabeli produktów i zapisuję zmiany. Czekam, jak dane zostaną przekazane do raportu. Jak widać, nowy rekord jest już widoczny w desktopie. Teraz publikuję raport wraz z zestawem danych do Power B I Online. Opublikowany zestaw danych jest połączony na żywo z arkuszem Excela. Sprawi to, że będziemy mogli odświeżyć dane ręcznie w Excelu, ale i także według harmonogramu. W pierwszej kolejności odświeżamy wizualizację raportu online w celu zobaczenia zmian w zestawie danych raportu. Publikacja raportu się powiodła, gdyż widzimy produkt numer dwa w tabeli. Kolejno odświeżamy ręcznie tabelę w Excelu. Jak widać, pomimo podmiany zestawu danych, arkusz Excela się odświeżył i pobrał najnowsze dane zawierające produkt numer dwa. Informację o połączeniu Excela z Power B I otrzymamy poprzez wybranie opcji Zapytania i połączenia, zakładki Dane. Szczegóły zaś znajdziemy w właściwościach zapytania. Widzimy, że Excel samoistnie wygenerował kod DAX w definicji połączenia.